Witaj, nazywam się Monika Sobala i jestem dietetykiem. Skończyłam studia magisterskie o specjalizacji psychodietetyka i ciągle zdobywam wiedzę na temat wpływu żywienia człowieka na jego organizm. Prawidłowe odżywianie wpływa na wiele aspektów naszego życia, między innymi na sen, na to, jak funkcjonujemy w ciągu dnia, na naszą zdolność do koncentracji oraz zapamiętywania nowych informacji. Chciałabym i z Tobą podzielić się tą wiedzą. Dlatego jeśli interesuje Cię ta tematyka, obserwuj mój profil. Jeśli masz dodatkowe pytania, skorzystaj z konsultacji dietetycznej, chętnie pomogę Ci w Twoim problemie. Bardzo chciałabym, aby osoby z nadwagą i otyłością pozbyły się swojego problemu oraz zrozumiały, że prawidłowe żywienie to nie ścisła dieta, detoksy oraz ciągłe wyrzeczenia, ale po prostu styl życia, który umożliwi im osiągnięcie prawidłowej masy ciała, a co za tym idzie, poprawi ich komfort codziennego życia. Jeśli i Ty masz problem z utrzymaniem prawidłowej masy ciała, koniecznie odezwij się do mnie oraz obserwuj mnie na moich mediach społecznościowych.